Cześć, witam w moim kolejnym odcinku Coś z niczego. Jestem dzisiaj w moim rodzinnym mieście, w Gorzowie Wielkopolskim. Dostałem wiele zapytań, jaką włoską restaurację bym wam polecił. Tak więc jestem, restauracja w Muzycznym. Dzisiaj przygotuję dla was trzy rodzaje pizzy. Jedna będzie wege, jedna będzie mięsna, a na deser będzie pizza na słodko. Sekretem restauracji jest ciasto, które dojrzewa czterdzieści osiem godzin, dzięki czemu jest lekko strawne. Jak już mówiłem, ciasto jest sekretem tej restauracji. Ja wam pokażę przepis na moje ciasto, mój własny przepis, który doskonaliłem kilka lat. Wychodzi on świetnie w domu, jest naprawdę bardzo prosty. Pokażę wam, jak zrobić rozczyn, jak przygotować sos do pizzy. Do wykonania ciasta będziemy potrzebowali typowo włoską mąkę typ zero zero, trzysta gramów, dwieście gramów semoliny, piętnaście gramów świeżych drożdży, trzysta dwadzieścia pięć mililitrów ciepłej wody, trzy gramy soli. Dlaczego tylko trzy gramy soli? Dlatego, że jeżeli damy więcej, drożdże zawarte w cieście przestaną pracować i ciasto nie będzie wyrastać tak, jak powinno. Dwie łyżki oliwy extra virgin, łyżka cukru do rozczynu oraz świeże pokrojone włoskie pomidory. Możecie, słuchajcie, użyć też polskich pomidorów, na przykład malinowych, paprykowych. Bardzo dobrze nadają się do sosu. Wystarczy je sparzyć, obrać ze skórki, pestki, pozbyć się większości pestek. Na patelnię redukcja, to Wam jeszcze pokażę, jak przygotować. Piec już jest nagrzany do trzystu pięćdziesięciu stopni, opalony drewnem. Niestety w warunkach domowych nie damy rady tego zrobić. Fajną alternatywą jest kupić sobie kamień, włożyć go na, do, na dół w piekarniku, na maksymalną temperaturę, termoobieg i pizza Wam wyjdzie idealnie. Zaczynamy od rozczynu, rozdrabniamy drożdże, dodajemy troszeczkę wody, łyżeczkę lub dwie mąki i łyżeczkę cukru. Wszystko razem mieszamy. Czekamy, aż się drożdże rozpuszczą i odstawiamy do wyrośnięcia. Przechodzimy do robienia ciasta. Mąkę wcześniej przesiałem przez sito. Wsypuję wszystko do miski. Dodajemy trzy gramy soli.
Wszystko mieszamy. Teraz przechodzę do robienia sosu. Będziemy potrzebowali sól, świeżo mielony pieprz, około ząbek czosnku posiekanego, świeże listki oregano i oczywiście nasze pomidory. Pomidory wlewamy do garnka. Dodaję czosnek, szczyptę soli, pieprz i wszystko redukuję. Listki oregano dodam na koniec, żeby zachowało jak najwięcej aromatu. Możemy też posiekać całe łodygi. Sos się zredukował, dodajemy listki oregano. Wszystko mieszamy i ściągamy. Sos do pizzy mamy gotowy, pięknie nam się zredukował, gęsty. Zostawiamy do ostygnięcia. Drożdże w tym czasie nam pięknie wyrosły, zaczynamy wyrabiać ciasto. Wlewamy oliwę, wodę i dodajemy rozczyn. Wszystko zawsze sobie wyrabiam w misce, jest o wiele łatwiej. Jak się wszystko już mniej więcej połączy, dopiero to przekładam na stolicę bądź na blat i zaczynam wyrabianie. Bardzo ważne przy wyrabianiu ciasta jest to, żeby robić długie ruchy, palcami zawijać do środka, żeby jak najbardziej napowietrzyć ciasto. I tak wyrabiamy, aż ciasto będzie naprawdę delikatne, miękkie. Ciasto gotowe, biorę jeszcze ładnie je podwijam. Wkładam do miski, opryskuję wodą i przykrywam folią. Takie ciasto odstawiamy na minimum dwie godziny. Jak wyrośnie, ja zazwyczaj wkładam do lodówki, dopiero następnego dnia y, robię pizzę. Wyciągacie następnego dnia, porcjujecie tą ilość na cztery części, zostawiacie na blacie na przynajmniej godzinę, aż ono ponownie się podniesie i wtedy zaczynacie wyrabiać waszą pizzę. Pierwszą pizzę zrobię z endują i z mozzarellą. Enduja to rodzaj bardzo ostrej włoskiej kiełbasy o miękkiej konsystencji, nadaje się również do smarowania kanapek. Jest pakowana w jelito grube i lekko podwędzana. Ten rodzaj kiełbasy wywodzi się z południowych Włoch, z Kalabrii. Jest naprawdę bardzo smaczny, spróbujcie. Zaczynamy formować pizzę. Ciasto należy dobrze obtoczyć w mące, żeby nam się nie przykleiło do łopaty. Pamiętajcie o tym, że przy wyrabianiu ciasta nie wałkujemy jego, bo pozbędziecie się wszystkich pęcherzyków powietrza i to ciasto nie urośnie. Tak samo co się tyczy pizzy. Pamiętajcie, że zbyt duża ilość składników na pizzy spowoduje to, że nasze ciasto nie urośnie. Nakładamy sos. Na co zwrócić uwagę też przy nakładaniu sosu, to to, żeby do rantów nie dojeżdżać, dlatego że przy wypiekaniu pizzy one po prostu się spalą. Nakładamy kawałki mozzarelli.
I nakładamy enduję. Dodaję trzy listki bazylii. Taka pizza w takim piecu robi się około dwie trzy minuty. W domowych warunkach jest to około osiem do dziesięciu minut maksymalnie. Pizza jest gotowa. Jeszcze dodaję listki bazylii i posypuję płatkami świeżego parmezanu. I to, co mówiłem o włoskiej pizzy, wszystko ładnie stoi. Ja oczywiście już próbuję. Jest rewelacja, słuchajcie. Ja tą zjem i zaczynamy następną. Następna pizza, którą przygotuję, to będzie pizza wegetariańska, przygotowana z sera mozzarella fior di latte, gruszek oraz gorgonzoli dolce latte. Jest ona bardziej delikatna, ponieważ jest zrobiona ze słodkiego mleka. Zaczynam nakładać składniki. Pizza gotowa, posypuję ją orzechami włoskimi. Pokażę Wam teraz sekret tego ciasta, o co chodzi w kuchni włoskiej, w pizzy włoskiej. Zobaczcie, że to ciasto w środku po prostu ma pełno pęcherzyków powietrza, idealnie się rozrywa, ma piękną strukturę, nie jak taka zwykła kajzerka, jest naprawdę rewelacyjna. Ostatnią pizzę przygotuję z właścicielem, panem Jackiem. Jacku, od ilu lat interesujesz się włoską kuchnią? Jak to się zaczęło?
Moja przygoda z gastronomią zaczęła się piętnaście lat temu we włoskiej restauracji, gdzie nauczyłem się fachu i gdzie zdobywałem pierwsze doświadczenia. Po kilku latach powróciłem do Gorzowa, gdzie przed dziesięcioma laty otworzyłem swoją pierwszą restaurację o nazwie Living Room. Dziś prezentuję Państwu pizzerię z prawdziwego zdarzenia, z ciastem dojrzewającym, z prawdziwą włoską pizzą.
A teraz Jacek przygotuje pizzę, która trafi w gusta każdego dziecka. A powiedz, Jacku, po co, po co te dziurki?
Dziurkujemy ciasto, ponieważ chcemy zapobiec nadmiernemu wyrastaniu. E, wkładamy placek do pieca sam, dopiero po wyjęciu będziemy nakładali nasze składniki. Na tak wypieczony placek nakładamy nasze składniki. Zaczynamy od kremu czekoladowego.
Krem dostaje temperatury i delikatnie się rozpuszcza. Dodaję banany, pomarańcza. Oczywiście Państwo możecie użyć składników takich, które najbardziej lubicie i na które najbardziej macie ochotę. Borówki oraz listki mięty.
Życzymy smacznego!
Życzymy smacznego!
Ja jestem najedzony pyszną pizzą, makaronami. Słuchajcie, jakość składników, która jest w tej restauracji, nie podlega żadnej dyskusji. Musicie sami spróbować. Ja zapraszam Was już za tydzień. Do zobaczenia.